5 pomysłów na prezent gry. Gry planszowe to jeden z faworytów tegorocznej Ligi Prezentów. Wybrałem dla Was kilka, moim zdaniem najciekawszych. Na początek cofnijmy się w czasie. Jesteśmy w PRL-u i tkwimy w długiej kolejce do sklepu. Tylko że nikt nie narzeka. W grze Kolejka, tak jak wtedy, o udanych zakupach decyduje łut szczęścia i trochę sprytu. A zadanie dla gracza nie jest łatwe, bo rodzina, którą dowodzi, musi zrealizować wylosowaną listę zakupów. Możecie mi wierzyć, że ta gra nie ma nic wspólnego z kolejkową nudą. No i jeszcze nigdy tak bardzo nie cieszyła was butelka octu. A co powiecie na grę, w której chodzi o to, żeby pewnych słów za żadne skarby nie wypowiedzieć? To jest Taboo. Szalona karcianka, która wygimnastykuje wasze umysły, zwiększy zasób słów i dostarczy ekipie sporo fanu. A w Taboo można grać nawet w 12 osób. No, ja nie mam nic do ukrycia. Kocham tę grę. Mam dla was jeszcze jedno karciane wyzwanie. To Dixit. Wielokrotnie nagradzana gra w skojarzenia. Takie kalambury w luksusowej wersji, gdzie można mówić do woli, <laughs> a nawet śpiewać, co mnie akurat w Dixicie bawi najbardziej, byle udało się zbudować właściwy łańcuch skojarzeń. Tylko nie dajcie się zwieść grzecznemu opisowi. W Dixicie jest sporo intrygi i zaciekłej rywalizacji. A teraz coś dla zręcznych graczy o mocnych nerwach. Oto Jenga Boom, czyli wybuchowa wersja brytyjskiego klasyka. Nowa odsłona Jengi nabrała złowieszczego charakteru, bo wyposażono ją w tykający zegar i lont, który bezlitośnie zbliża się do zapalnika. <laughs> Sami zobaczcie, jak to potrafi podkręcić emocje. No w nieskończoność będziecie budować tę wieżę i cieszyć się jak dzieci z każdego ruchu. No tak, Jenga Boom to pasmo porażek, ale przy tym naprawdę niezły ubaw. No a na koniec wsiadamy do pociągu i żelazną koleją przemierzamy Europę z początku XX wieku. Budujemy dworce, przejmujemy linie kolejowe, tworzymy wielkie trasy i odwiedzamy najciekawsze miasta. Wsiąść do pociągu Europa to legendarna już planszówka i klawy prezent dla podróżników z imperialnymi ambicjami, fanów historii Starego Kontynentu i uważnych strategów. No i jest jeszcze coś, co nałogowi gracze lubią najbardziej. Dodatki. Mnóstwo dodatków. No i to już wszystkie moje pomysły na prezent dla graczy. Jeśli wybraliście swojego faworyta, to w opisie filmu znajdziecie linki do aukcji. A pomysły na prezent dla gadżeciarzy lub coś dla domu już czekają na naszym kanale. Owocnych poszukiwań!